Dzień dobry, z tej strony ja, Igor, oczywiście gracz, witam was w szóstym odcinku z gry Jurassic World The Game. Zaczniemy sobie od otworzenia tutaj V I P Mystery Pack. U, jest, y, widzę, że booster. Alfa, Alfa jest spoko boosterem. No. No tak by to wyglądało. O, w trakcie mogę odebrać tutaj to, nagrodę. No i dobra, dzisiaj przygotowałem tam jakieś evenciki. Tu się robi hybryda. A czemu? Bo mam te dinozaurów dwójkę taką zrobiłem. A jak to się zrobi już... A wiecie? W sumie chyba zaryzykuję. I dobrze, że zaryzykowałem. Udało się. Mamy Labrantozaura. I od razu tutaj sobie wbi- go wbiję. I teraz tak. Mm. Zrobię szybko taki cykmyk, że powbijam jeszcze szybko te alankuły. Bo planuję wbić dwie alankuły też właśnie na... Yy, planuję właśnie również wbić dwie alankuły na czterdziesty poziom. To jedną sobie zrobię moją alankozaura, jakoś tak on się tam nazywa. I będę miał też te dwa dinozaury po prostu. O, tamta hybryda nawet spoko jest. Nie chcę jeszcze ciebie robić na ten poziom. To tam później. Yy, szybko jeszcze. Tego miałem ich dwanaście, więc wiadomo, że trochę to potrwa. Mm, dobra, kolejny jest na dwudziestej. No tak po prostu nie miałem co robić w dzień, więc wykluwałem po prostu alankuły na ten odcinek. Oczywiście wiem, że ja tego jeszcze nie zrobię, ludzie. Ja nie wydam tyle baksów, żeby w tym odcinku go, ją wbić. Ale już będę miał kolejny krok. No i tak fajnie. Dobra. Mm, szybko sobie wbiję tą alankułę na dwudziesty poziom i wstawię tutaj na trzydzieści minut. Yy, więc dobra. Wykluła mi się też ta legendarka. Jedna na razie. Ale ta hybryda jest potężna. I hybryda tutaj ty, ty, Tyranno, Tyranno Titana z tamtym drugim. A tu co mamy? A, takie. To można to odebrać. I teraz lecimy w bileciki. Najpierw te darmowe. Coś tu będzie. Za jeden jest coś na pewno. To jest... A nie, nie ma. Dobra, i teraz proszę. Czy są trzy? Są trzy. O, jest ten Magratunan. Zaur, dobra, trochę D N A. I, i jeszcze więcej D N A. No to mam już fajną tutaj te Spinozaur gen drugi. Mm, wywalaj, czempionie. I za osiemset czterdzieści kupuję. Oj, wbiło mi od razu srebrne losowanko. No to lecimy.
I co tu się trafi? Super rarowe. Też jakaś cenzoiczna kreaturka. I trochę tego mi się wbiło. O, gigantozaura na pewno tutaj wezmę. A to to się kompletnie nie opłaca robić tego. No więc dobra. Nie wiem, na co tyle baksów to jeszcze. A, na tamtego <laughs> spoko. Ja mam jakąś amnezję, dobra. Więc lecimy. Dzisiaj przygotowałem dwa inwenty. Wiem, że to trochę mało. Ale chyba mam jednego Battle Stage. Nie mam Battle Stage'a. Trudno, to sobie jeszcze zagramy jakieś P V P czy coś. Yy, zobaczymy. Myślałem, że <laughs> więcej rzeczy przygotowałem, ale dobra. Tutaj to będzie proste. Mm, ciebie, ciebie i ciebie. To po prostu wezmę, bo wątpię, że będę więcej komunami tutaj gierkał. Wiem, że teraz to, co robię, to jest durne, ale to jest tylko paczko jedzenie, to ja to robię dla J W punktów. Punktów J Jurassic World. Jurassic World Battle Pass. <laughs> Nie, dobra, Jurassic World nie ma Battle Passa. Ale ma Jurassic Passa chyba. Nie pamiętam, jak to się tam nazywało. V I P Price Pack. Czy jeszcze jakiś inny zasraniec. Dobra. Yy, raz, dwa, raz, dwa, trzy. No ja mówię, ta paczka to nie będzie dla nas jakiś nowy wyczyn, po prostu trochę sobie żarcia uzupełnię i tyle. Uff. Za trzy, co walnie? Nie, tu pójdzie i walnie za dwa i pewnie tego wyeliminuje. Tak. Ale to tam tylko jeden, ja tu mam jeszcze armię dinusiów. Znaczy armię, no dwa, nie wiem, czy dwa to taka armia. Jeżeli trzema ciebie wyeliminuję, to już będę miał prosto. No i spoko. No i wygraliśmy właśnie paczkę o jedzenie. Tak, wiem, że to nie jest jakiś mega wielki wyczyn. Ale jest. Jest, mam taką paczkę. Może jutro postaram się jakoś wcześniej odcinek nagrać. Na pewno chcę, żeby w tym odcinku pojawiły się właśnie e, jakieś evenciki. Bo odcinek bez eventu to taki odcinek trochę stracony. I gryziemy. Zagryzłem cię, ale za to jutro będą dwa ciekawe eventy. I to mega ciekawe eventy, które na pewno wam pokażę, czekajcie. Szybko jedzenie uzupełniamy. Ile mam punktów dodatkowych? dwieście sześćdziesiąt dodatkowych punktów, to się przyda. Ym, jutro, uwaga, będzie super rare, będzie o tego gena drugiego, to będzie, będzie jakiś rare i tego z tego zaura. A pojutrze mamy trzy, tak? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć eventów mamy. To ja wszystkie postaram się dla was zrobić. Odbierzmy sobie jeszcze szybko to. I mi się wydaje, że tutaj na razie nie będę nic takiego wykluwał, więc wiecie, kogo wrzucę? A niech będzie, że wrzucę, gdzie on kurde jest. Był tutaj taki dinuś jednego. E... Tylko że on był drogi, on chyba cztery tysiące D N A kosztował. E, tu mamy sześćset dziesięć D N A. Ty kosztujesz tysiąc sześćset D N A, ty jesteś powalony.
Mm, tu jest Diplotator. No będzie za pięć godzin raptem. Dobra, y, szybko sobie to odbiorę. Jak mi się zwolni miejsce tutaj, to wtedy wstawię tamtego na siedem dni. No i spoko. Mm. Zagrajmy jeszcze drugi event. Tutaj można zdobyć nawet legendarną kartę. No i mi się wydaje, że po prostu zarabiacze punktów i ten główny, ten główny dinozaur atakujący. Ja też wam chcę od razu powiedzieć, że tego eventu, gdzie ludzie biorą udział, wszyscy z całego świata, o te cenozoiczne stworzenia nie będę robił. Po prostu cenozoiczne stworzenia się tak bardzo nie przydadzą, jak na przykład jakieś wodne, latające, roślinne, wiecie. Tak się po prostu nie opłaca tego robić. Chyba że nie będę musiał na to wydawać baksów. Będę grał po prostu tyle, ile mi się będzie chciało wtedy. Zobaczę, czy coś ugram, czy czegoś nie ugram po prostu. No i w ogóle tak zauważyłem, że powinni trochę urozmaicić w tej grze te wodne walki. Bo niektórzy mogą powiedzieć, ale przecież tej gry już nie tworzą, co ty od niej wymagasz? Tworzą ją! I to naprawdę dają jakieś nowe eventy społecznościowe, więc tworzą. Dlatego ja mówię twórcom, żeby jakoś może urozmaicili te, urozmaicili te wodne walki. Będzie fajnie. Jak je urozmaicą. Wiecie, że także tutaj będzie trochę ciężej, bo ten poziom to jest po prostu takie żenada. Też mam tam niby jakiegoś tego V I P-a eventa, ale ja mam na to jeden dzień, a tam potrzebuję takich dinozaurów. Tam są takie dinozaury, żebym robił to z trzy dni. No. I tu już wchodzi ostatni dinuś, któremu walnę potężnego ciosa, jak on walnie za cztery. Znaczy, jeżeli nie walnie za cztery, to i tak będzie potężny. No i tak będzie potężny cios. Dobra. Będzie się tutaj dało zdobyć legendarną kartę. Więc ja mam nadzieję, że albo legendarna paczka, albo legendarna karta, albo paczka po prostu. Już to nawet pominę. pięć tysięcy obrażeń mu zadałem. Nie za dużo, ale jest dobrze. Więc spoko. Kręcę. I co się dropnie? Jest! Legendarny wodny dinozaur. Dobra. Mm, tu mogę szybko sklejmować tę misję. Yy, I tu mam jeszcze Bax, ale no widzicie poziom. Mogę w sumie też to w sumie jeszcze zagrać. Chociaż to się kończy, jeszcze trochę do tego jest. Mm. Dobra, tu są te takie paczki. No to wiecie, co ja bym jeszcze zagrał, tak szczerze. Może boss fighta. No, można zagrać. Boss fighta. Walka bossem. Tutaj postaram się wbić już do ośmiu punktów. Kurde, chociaż ty trochę bijesz. Ha, ha, ha.
Dobra, a czemu staram się tutaj wbić do ośmiu punktów? Bo wtedy będzie tam dalej łatwiej, bo dalej potrzeba więcej tego. A tu da się też zdobyć jakiegoś fajnego legend- legendarnego dinożarła. Więc zagram po prostu tego boss eventa. Wiem, że ten boss nie jest na jakimś potężnym levelu i pewnie nawet nie mam po co tu grać, bo to jest ośmieszanie po prostu. Ale gram, bo gram. Eee, kurde, co ty mogłeś zrobić? Ja dam, dajmy na to trzy w atak, dwa w tarczę i trzy odchowam. Ej, idealnie! Tego, ten ci pada. Tutaj właśnie ty, później ten wodny robi. Znaczy latający robi problem. Kurde, wygląda jak wodny. Jak walniesz za pięć, to masz trochę I Q na minusie. O kurde, no to nie fajnie. Nie cierpię takich momentów. Gdzie wydaje, że można walnąć za trzy, dać trzy w tarczy, jeden odchować. Idealnie ci tego zbiłem, ale na tego latającego już mam taki, takiego loła, że ja nie mogę. On ile będzie miał punktów? On będzie miał sześć punktów. Trzeba mnie wyeliminuje, to nie ma sensu już po prostu. Wiedziałem, że się skończy. Żenada, ale dobra. Wiecie, a może byśmy zagrali jeszcze jedną Gyrosfirę? Może, może. Bo to takie aż drogie nie... Chociaż tu. V I P Access. Chociaż nie, bo to będzie ciężkie i będzie, nie będzie opłacało. Ym, więc można jeszcze... Właśnie jedno P V P muszę na pewno zagrać. Więc weźmiemy to sobie. O ty kurde. Dobra, sześćdziesiąt cztery na pewno na ciebie nie wydam. Mogłem to inaczej zrobić, ale dobra, wracamy za chwilę. Zrobiłem tak, że wydam za niego najmniej ile mogę. I zrobimy sobie teraz takiego teamka. Teraz tak, im daję jakieś najsłabsze moje. Cyk i tobie daję tarczę dokładnie. I gramy za dziesięć baksów. Dawaj. O kurde, może być problem. Szczególnie z tym środkowym. Ale mi się wydaje, że jest tak, że damy sobie radę. O kurde, tylko że to jest już potężny. Jeszcze mi zmniejszy H E, sobie zwiększy, dobra. Zacznijmy od tego, że zmniejszę wam sobie. A tak, okej, to masz jeden. Wątpię, że walniesz, bo ci się to tak nie opłaca, że ja nie mogę. Rzadko tak zaczynam i to nie wiem po prostu jak to... Jak to odchować zachował. O ty śmieciu. Chociaż nie, bo ja dalej mam... Dobra. Ja dalej mam tamtego, więc teraz mam dwa. I dwa sobie wezmę. Ma teraz dwa ciosy.
Walnął jednym śmieć. Nie lubię gnoja. No dobra. Ale ja mu mało biję, to jest tragedia. Dobra, to ja chyba tego nie wygram. Okej, on walnął teraz trzema. Pytanie, ile ja będę miał teraz H P. Znaczy ataku bardziej. Bo on miał cztery i walnął... O, ja nie mogę. To jest tragedia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sioła muszę walnąć. O ja, dobra, koniec. Nie, wy, nie wyeliminował mnie. I tak on ma w sumie kolejnego. Dobra. Ale raz, dwa, trzy. Jeszcze tego mu wyeliminuję, dajmy na to. O, było blisko, niestety, ale nie wyszło. No spoko. Chociaż umiem przyznać do błędu. Zwaliłem to. Ale mamy teraz misję. I trzy different class. For... To zagramy sobie jeszcze szybko jakiegoś V I P... V I P... <gasps> Tu jest V I P Access. Taki prosty, dobra. Mm, tylko trzeba trochę się nawydawać. Chociaż tym... Dobra, tym dam radę to wygrać. I później jakiegoś innego wezmę jeszcze. A mamy trzy creators. Teraz to na tańsze trzeba będzie odkupywać. Cyk. Tak wezmę. Bo potrzebuję po prostu tutaj trzech kreatur i to jest, jest jedyna trudność. Więc trochę na to wydam niestety. Albo stety. Tak zauważyłem, że wziąłem same te wodne. Ale później za to dostanę Silver World Packa, w którym chyba mogę... Mm, raczej na pewno mogę sobie... Jak to się kurde nazywa? Mogę sobie odrobić trochę baksów, a dodatkowo baksy nieściana można przez... <laughs> Dobra, to było głupie. Yy, cyk. Można je po prostu zdobyć. Więc na luzie. Można je też kupić. To jest chyba jedna z tych najbardziej nieopłacalnych opcji. To już czuję, że walnie za trzy i tyle. Ja tu by bez problemu jeden dinozaur wystarczył, ale... Niestety gra nie ma tych takich... Niestety gra w tej... W, w tym trybie ta gra wymaga od nas czegoś innego. Tu muszę mieć koniecznie trzy. Szkoda, że sobie więcej tego nie zrobiłem. Wtedy bym miał trzy. Dobra. Yy, cyk. I co ja żem tu niby zrobił? Trzy different class. No to trzeba by było już droższe odsuwać. Dobra. Mm, znowu. dwanaście, jedenaście, piętnaście. To boli, wiem. Ale może, może, może się uda.
Bo jeżeli... Ja wiem, że to jest tylko Silver Reward Pack. Ale za to ile tam będzie J W punktów. A jak jutro dostanę tego całego Spinozaura genu drugiego, czy co to tam był za Pokémon. Kurde, jakiś inny jeszcze. To tam będę wtedy mógł bo co sobie odrobić. W ogóle te paczki za te pięćdziesiąt tysięcy tych, tych. Wiem, że w paczkach nie ma tam żadnej losowości, ale... Ale i tak się je opłaca. Mi się wydaje, że zbierasz na nie. Skoro tam się wydaje tylko osiemset i tak, to wiecie. osiemset to nieduża cena w tej grze. Yy, tych J W punktów. Szczególnie, że z takiej paczki dostanę sześćset. I lepiej jak w tamtych mm, całych... Yy, w tamtych właśnie vipowskich dropach, jak tam są paczki. Bo wtedy można sobie jeszcze J W punkty odrobić. Jeżeli pierwsza mi się jutro trafi karta i to będzie ten legendarna za jeden procent, ja wtedy nie wiem, co ja zrobię. Będę po prostu szczęśliwy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery i cztery odkładamy. O, z kapkuta mi coś przyszło. Fajnie. Kolejny leży. I teraz wchodzi ten. Ja powiem, nie żal mi tego, bo te punkty J W sobie teraz tutaj trochę podrobię. Cztery i dodatkowo będę mógł... Dodatkowo będę mógł zdobyć nowego Silvera. Szkoda, że nie legenda. Bo jakby to było Golden Reward Pack, to wtedy bym się mega ucieszył. Ale dobra. To jest, to, to, kurde, to jest dopiero mój trzeci dzień V I P a. Więc wiecie, tu jeszcze nie dadzą mi jakichś najlepszych paczek. A w sumie chyba tak to powinno działać, <laughs> jeżeli się nie mylę. Czemu? Żebym poszedł bardziej w tego V I P a. Ale też czuję, że później dadzą jeszcze jakieś lepsze paczki tutaj. Dużo tych baksów przepierdzieliłem, około, około stówy mogę powiedzieć. Ale mi się wydaje, że i tak się opłacało. Pomimo, że większość pewnie powie, że nie. Dla mnie się opłacało. Bo, bo jutro i tak sobie odrobię w dwóch paczkach tych z tego, z tym stałem, z tego Rusem i, Indom, i z Velociraptorem genu drugiego. I pojutrze sobie odrobię z tamtymi, ta, cenozoicznym wodnym jeszcze, no. To sobie i tak odrobię, więc wiecie. Więc dla mnie to tam nie jakiś, nie jakaś straszna rzecz po prostu. Ile ja potrzebuję, żeby cię zniszczyć? Cztery muszę w ciebie władować od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. No to wiadomo, cztery odchowuję. Ja mam nadzieję tylko, że tego nie przegram, bo on ma tam dalej efektywne na mnie. A nie. Ten, ten będzie tylko efektywny. Proszę, że wali za cztery, jak to bot. Tak. Teraz będę chyba musiał dać nawet jakąś tarczę, będę zmuszony. Tak, będę zmuszony do dania tarczy, więc dobra. Yy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa i raz, dwa, trzy. Dobra.
Obrywasz? Helikoptionie. I wchodzi teraz ten... O Jezu, nie musiałem dawać aż tyle tarczy. Szczerze, on teraz walnie za cztery, bo to bot. Dokładnie. Szkoda, że nie można tu dać jednej kreatury, nie musiałbym aż tyle wydawać. No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Cyk. Skipujemy to. I mamy Silver Reward Pack. Cyk. I kiedy będzie jeszcze taki za trzy wygrane? O, statułka. O, i Metriolunchus. Fajny dinozaur. I tu mam właśnie sześćset pięćdziesiąt tych punktów. Nawet odzyskałem wszystkie, za które kupowałem bilety dzisiaj. I co to było? Spinozaur genu drugiego? Tak. I to sobie tam na spokojnie wezmę, no. I który to jest już dzień V I P-a? Drugi w sumie. Nie, trzeci, trzeci. Bo ja go tam później jeszcze kupowałem. No więc co, ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał, był z wami w-, a nie, czekajcie, bo ja muszę jeszcze zdobyć tą paczkę. Tutaj, trzy different class. Czyli efektywne chyba klasy. Czyli potrzebuję... Wiem, że ja to i tak przepierdzielę za chwilę, ale tu chodzi głównie o to, żeby zdobyć tamto... Tamto, a tamten, kurde, ten, jak to się nazywa? Mm, tamten... Tamtą paczuszkę. Tą paczuchę vipowską. Bo raczej wątpię, że uda mi się to wygrać. Są serio już potężne dinozaury, nie rozumiem tych eventów. No tak, bo mam Scorpiusa Rexa i to mi zaliczyło tak właśnie bardziej. I dajcie, nie marnujcie sobie tak <laughs> na tej gry. Bo wiecie, niby się opłacało tam świetny dinozaur, a później właśnie macie takie eventy posrane. Ale za to macie chociaż, chociaż potem lepsze dinozaury z eventów. A walnę za cztery, z tym się tak nie opłaca. Łocie paniarz, za jeden walem poleciał. Pewnie walnie za cztery, bo to bot. A jednak nie, dobra, no to cztery atakujemy. Tutaj cyk. Cztery tarcze, on jest powalony? Po co ty aż tyle tarcz dajesz, gościu, mordeczko? Wal, walnij za cztery. Okej. Jest, przełamał się w końcu. Dobra, przełamał się w końcu. Teraz mi się wydaje, czy go zabijać, czy nie. Jeżeli czterema go zabiję, to na luzie, a jak pięcioma, to też. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, pięcioma mogę. Chociaż jednego ci tak wyrobię. Iś! Potężnie tego jarangozaura. A co go jara, że jarangozaur? Albo co, co, co jara, o. Cztery masz. Walno za cztery, dobra. I teraz postaram się to wygrać tym diplokusem. Diplotatorem, sorry. Pomyliło mi się z Komonem, ale diplotator to jest serio potężna karta.
Dobra, postaram się jakoś to ugrać. Jeżeli on walnie za cztery, to znaczy, że ugram tą bitwę akurat. Walnij za cztery, proszę cię. Walnij za cztery. Dawaj za cztery. O ty śmieciu. I dał cztery tarcze. Teraz można po prostu grać na się pierwszy przełamie. Dawaj za cztery. Ja go będę motywował. Za cztery. Za cztery. Dawaj za cztery. On wie, co go czeka chyba. Dawaj za cztery. No i pięknie. Wiedziałem. Tylko że już nawet nie miałem czasu, żeby skończyć tego eventu. Chociaż ja go e, wyeliminuję za cztery? Dobra, wyeliminowałem już się. Zesrałem. Dobra. Mam to, a w którym to było evencie w ogóle? A w tym. A to spoko. Aha, tylko że ten... Last three different class of land dinosaur in a fight to time. Nie zaliczyło, ale zobaczę, o co w tym chodzi. O tak, w ogóle Alankuła mi się zrobiła. Już rozumiem, mam użyć trzy różne klasy. A nie trzy te same klasy. Tam przeciwne od wroga, dobra. Więc lecimy. E, tutaj i trzy różne klasy mam wziąć. E, zdaję sobie teraz sprawę, że przepierdzieliłem na tą walkę e, tysiąc milion golda ogółem. Ale to powinno już, e, nawet mnie tak szczerze ta walka nie obchodzi. Po prostu pójdę pod zadawanie damage. Damage'a, damage'a, damage'a. Ej, twojej dalej. Iś! Ej, dużo mu to zadało, tak szczerze. Powiem się, że mniej mu zada. O, teraz na jednego mnie ma. Za jednego w tarczę dasz ty. Szmeczu ty. O, wyeliminujecie chociaż jednego. Będę miał więcej niż dwa, to tak. No dobra. <laughs> Chociaż jednego mu wyeliminowałem. Reszta tam mnie wali. Teraz powinienem dostać tą paczkę. Zobaczymy w ogóle, ile on teraz zada. Daję, za trzy. O. Dosyć dużo zadał. Dobra, odbieramy sobie szybko nagrodę i zobaczymy jeszcze raz, co w tej paczce można trafić, bo ja tam nie pamiętam. Jakieś tam dinusie, więc cyk. I iś. Są baksy chociaż. Choć trochę, trochę mi się chociaż baksy zwróciły. O właśnie, dwieście sześćdziesiąt. To, co tygryski lubią najbardziej. Dobra. Więc co, ja mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Był z wami Igor Gracz, no i co? No i narka.